W dniu ósmych urodzin mojej córki zobaczyłam, jak obecna żona mojego byłego męża uderzyła nasze dziecko za to, że stłukło szklankę. Gdy zobaczyłam ślad na jej ramieniu i jej zapłakaną twarz, natychmiast straciłam panowanie nad sobą. Zanim zaczniemy historię, jeśli lubisz nasz kanał, zasubskrybuj go, aby pomóc nam osiągnąć 5000 subskrybentów. A teraz zapraszamy do historii z niespodziewanym zakończeniem. Ten dzień miał być idealny. Zaplanowałam każdy szczegół ósmych urodzin mojej córki, Zofii. Spędziłam tygodnie na organizacji, żeby miała niezapomniane przyjęcie. Kolorowe balony wypełniały salon, stół uginał się od jej ulubionych słodyczy, a tort czekoladowy z truskawkami czekał, aż zostanie pokrojony. Jej uśmiech rozjaśniał całe mieszkanie i przez chwilę myślałam, że nic nie może pójść nie tak. Ale myliłam się. Od naszego rozwodu relacje z moim byłym mężem, Markiem, nigdy nie były łatwe. Szybko ożenił się z Ewą, kobietą, która nigdy nie ukrywała niechęci do mnie, a co gorsza do mojej córki. Mimo to Marek nalegał, by Zofia spędzała z nimi czas. Starałam się zachować spokój, głównie dla dobra córki, ale zawsze miałam to niepokojące przeczucie, że coś jest nie tak. Tamtego dnia Marek i Ewa jak zwykle spóźnili się na przyjęcie. Ewa ledwo ukrywała znudzenie, co chwilę spoglądając na zegarek, jakby miała ciekawsze rzeczy do roboty. Ale Zofia, w swojej dziecięcej naiwności, po prostu chciała, żeby tata był przy niej. Wszystko wydarzyło się w jednej chwili. Rozmawiałam w kuchni z przyjaciółmi, kiedy usłyszałam dźwięk tłuczonego szkła. W domu zapadła dziwna cisza. Pobiegłam do salonu i zamarłam. Zofia stała nieruchomo obok rozbitej szklanki. Jej oczy były szeroko otwarte, a usta drżały, jakby chciała przeprosić, ale bała się cokolwiek powiedzieć. I wtedy zobaczyłam Ewę. Ściskała ramię mojej córki. Za mocno. Ale z ciebie nie zdara. Warknęła, a zanim zdążyłam zareagować, brutalnie ją popchnęła. Moja córka cofnęła się, jej oczy wypełniły się łzami, a rączka powędrowała do bolącego miejsca. Serce mi przyspieszyło. Natychmiast podbiegłam do niej i przyciągnęłam ją do siebie. Wtedy zobaczyłam to wyraźnie czerwony ślad na jej delikatnym ramieniu. Ślad, którego nie powinno tam być. Co ty zrobiłaś? Krzyknęłam, głos drżał mi od wściekłości i niedowierzania. Ewa tylko przewróciła oczami. Gdybyś nauczyła ją, jak się zachowywać, nie byłoby tego problemu. To był ten moment, kiedy wiedziałam, że nie mogę już dłużej milczeć. Coś we mnie pękło. I byłam o krok od utraty kontroli. Patrzyłam na Ewę, czując, jak moje serce wciąż wali mi w piersi. To, co właśnie zrobiła. Sposób, w jaki mówiła o mojej córce. Chciałam krzyczeć, chciałam, żeby choć przez chwilę poczuła choć ułamek strachu, jaki w tamtym momencie czuła Zofia. Ale zanim zdążyłam zareagować, do salonu wszedł Marek. Co tu się dzieje?
Zapytał, patrząc na nas zdezorientowany. Moja córka wciąż drżała obok mnie, ściskając ramię, na którym wyraźnie widniał czerwony ślad. Wskazałam na Ewę, czując, jak gniew rozgrzewa mnie od środka. Co się dzieje? Twoja żona właśnie skrzywdziła naszą córkę. Marek zmarszczył brwi i spojrzał na Ewę, która bez chwili zawahania przyjęła pozę ofiary. Na litość boską, Magdalena, nie dramatyzuj. To był wypadek. Stłukła szklankę i prawie się skaleczyła, chciałam ją tylko odciągnąć od kawałków szkła. Prawie parsknęłam śmiechem z niedowierzania. Ona kłamała prosto w oczy. Tak było, Zofio? Zapytałam, kucając, by spojrzeć córce w oczy. Zawahała się. Spojrzała na ojca, potem na Ewę, a na końcu na mnie. Widziałam na jej twarzy niepewność. To był tylko wypadek, mamo, wyszeptała cicho, ale jej wzrok mówił coś innego. Bała się. Poczułam, jak moje serce pęka. Widzisz? Marek skrzyżował ramiona. Ty zawsze zakładasz, że Ewa chce zrobić Zofii krzywdę. Przełknęłam ślinę. Te słowa cofnęły mnie w przeszłość, do powodów, przez które znaleźliśmy się w tym miejscu. Moje małżeństwo z Markiem nigdy nie było bajką. Na początku był czarujący, troskliwy, obiecywał wspólną, piękną przyszłość. Ale z czasem wszystko się zmieniło. Stał się zimny, zdystansowany, a każda moja uwaga zdawała się go irytować. Kiedy odkryłam, że mnie zdradza, mój świat runął. Najgorsze nie było samo zdradzenie zaufania, ale sposób, w jaki zareagował. Był cyniczny. Wmawiał mi, że przesadzam, że mam urojenia. A potem, miesiąc później, oficjalnie był już z Ewą. Tą samą kobietą, która teraz stała w moim domu, na urodzinach mojej córki, traktując ją jak zbędny problem. Przez długi czas starałam się zachować spokój. Być tą rozsądną, nie robić scen, unikać konfliktów. Chciałam chronić Zofię, a to oznaczało, że wielokrotnie dusiłam w sobie gniew. Ale teraz moja córka była skrzywdzona. Teraz widziałam wyraźnie, że uczono ją, by milczała, gdy cierpi. A na to nigdy nie mogłam pozwolić. Marek westchnął, jakby cała ta bezsensowna dyskusja zaczynała go już męczyć. Chodźmy, Ewa. I tak już wystarczająco dużo zamieszania narobiliśmy. Odwrócili się, gotowi wyjść, jakby to oni byli poszkodowani. Jakbym to ja wyolbrzymiała sytuację i robiła aferę z niczego. Ale zanim Ewa przekroczyła próg, złapałam ją za ramię. Spojrzała na mnie zaskoczona, a ja wyszeptałam chłodnym, lodowatym tonem. Jeśli jeszcze raz tkniesz moją córkę, przysięgam, że tego pożałujesz. W jej oczach pojawił się cień niepokoju. Uśmiechnęła się kpiąco, ale przez ułamek sekundy widziałam, że zrozumiała, że mówię poważnie.
Gdy drzwi zamknęły się za nimi, uklękłam przy Zofii i ujęłam jej małe rączki. Możesz mi powiedzieć wszystko, kochanie. Zawsze. Skinęła głową, ale w jej oczach nadal krył się strach. I wtedy zrozumiałam, to nie może trwać dalej. Muszę coś zrobić. I tym razem nie pozwolę, żeby Marek czy Ewa mnie powstrzymali. Tej nocy, gdy wszyscy goście już wyszli, zostałam sama w kuchni, patrząc na niedokończony tort urodzinowy. Cisza w domu była przytłaczająca. Dzień, który miał być radosny, skończył się tym, że moja córka skulona siedziała na kanapie, wystraszona, niechętna do rozmowy. Zofia była już w piżamie, tuląc do siebie pluszowego misia, którego podarowałam jej, gdy była jeszcze niemowlęciem. Usiadłam obok niej, szukając odpowiednich słów. Kochanie, chcesz mi powiedzieć, co tak naprawdę się stało? Zapytałam, delikatnie gładząc jej włosy. Spuściła wzrok, ściskając mocniej misia. To był wypadek, mamusiu, tylko strąciłam szklankę. Wiem, kochanie. Nie pytam o szklankę. Pytam o to, jak Ewa cię potraktowała. Wzięła głęboki oddech. W jej oczach błyszczały łzy i to złamało mi serce. Ona zawsze się na mnie złości, kiedy tam jestem. Jej głos był cichy, jakby bała się, że ktoś ją usłyszy. Serce mi przyspieszyło. Jak to, skarbie? Zofia przełknęła ślinę. Mówi, że jestem niechlujna, że przeszkadzam jej i tacie. Czasami, kiedy tata nie jest w pobliżu, każe mi iść do swojego pokoju i mówi, że nie chce mnie widzieć. Wstrzymałam oddech. A tata o tym wie? Pokręciła głową. Raz próbowałam mu powiedzieć, ale powiedział, że powinnam bardziej się starać i być grzeczną dziewczynką. Te słowa sprawiły, że przeszedł mnie zimny dreszcz. Wszystko nabrało sensu. Strach w oczach Zofii. To, jak unikała rozmów o wizytach u ojca. Starała się być grzeczną dziewczynką, bo myślała, że jeśli coś powie, nikt jej nie uwierzy. Przytuliłam ją mocno, czując, jak wzbiera we mnie gniew. Jak Marek mógł być tak ślepy? Jak mógł nie zauważyć, że jego żona krzywdzi jego własne dziecko? Nigdy więcej na to nie pozwolę, kochanie, szepnęłam, całując ją w czoło. Kiwnęła głową, ale widziałam, że nie była przekonana. I wiedziałam, że same słowa nie wystarczą. Jedynym sposobem, by ją chronić, było działanie. Tej nocy, gdy Zofia już spała, sięgnęłam po telefon. Moje dłonie lekko drżały, serce biło mocno, ale decyzja już zapadła. Odszukałam kontakt, do którego od dawna bałam się zadzwonić mojego prawnika. A potem napisałam wiadomość, która miała zmienić wszystko. Musimy porozmawiać. Pilne. Nigdy więcej nie pozwolę, by moja córka przez to przechodziła.
Noc była długa. Nawet po wysłaniu wiadomości do mojego prawnika leżałam w łóżku, wpatrując się w sufit, nie mogąc zasnąć. Gniew i niepokój ściskały mnie w środku jak ciasny węzeł w piersi. Zofia spała w pokoju obok, ale wiedziałam, że nawet z zamkniętymi oczami nie czuła się bezpiecznie. Żadne dziecko nie powinno nosić w sobie takiego strachu. Następnego dnia wstałam wcześnie i od razu pojechałam do kancelarii mojego prawnika, Jakuba. Był poważnym człowiekiem, ale zawsze szczerym wobec mnie. Gdy opowiedziałam mu wszystko, co się wydarzyło, słuchał w milczeniu, zapisując coś na kartce. Magdaleno, to poważna sprawa, powiedział w końcu, zamykając długopis ze słyszalnym kliknięciem. Jeśli twoja córka jest źle traktowana w domu ojca, możemy złożyć wniosek o ponowne rozpatrzenie opieki. Wiedziałam, że to jedyne wyjście, ale usłyszenie tych słów na głos sprawiło, że ścisnęło mnie w gardle. Marek nigdy by tego nie zaakceptował bez walki. Chcę tylko ją chronić, wyszeptałam, czując narastające emocje. Więc zróbmy to właściwie. Potrzebujemy dowodów, relacji dziecka, wszystkiego, co pokaże, że jest źle traktowana. Jesteś gotowa na tę walkę? Wzięłam głęboki oddech. Nie mam wyboru. Tego samego popołudnia Marek zjawił się u moich drzwi. Spodziewałam się tego. Po tym, jak Jakub złożył wniosek o pilne rozpatrzenie sprawy opieki, oczywiście został o tym poinformowany. Co do diabła ty wyprawiasz, Magdaleno? Wszedł do mojego domu bez zaproszenia, jego oczy płonęły gniewem. Zamknęłam za nim drzwi i skrzyżowałam ramiona. Chronię naszą córkę. Coś, co ty też powinieneś robić. Prychnął z ironią. Chronisz? Chcesz mi odebrać córkę? Chcę zabrać Zofię z domu, w którym jest traktowana jak problem. Moje słowa były pewne, bez wahania. Marek zacisnął pięści. Przesadzasz. Poczułam, jak gniew we mnie eksplodował. Przesadzam? Wskazałam na ślad, który nadal widniał na ramieniu Zofii. W tym czasie bawiła się w swoim pokoju, nieświadoma naszej kłótni. To jest przesada? Jej strach przed przyjazdem do ciebie to też przesada? Otworzył usta, jakby chciał coś powiedzieć, ale nie dałam mu szansy. Możesz się oszukiwać, ile chcesz, Marek, ale ja nie będę. Wiem, że Ewa nie znosi naszej córki. Wiem, że źle ją traktuje, gdy nie patrzysz. A ty wolałeś to ignorować, bo tak było wygodniej. W jego oczach pojawiło się coś na kształt zawahania. Może wątpliwość. Może wyrzuty sumienia. Ale nie przyznałby się do nich. Po prostu chcesz mnie ukarać za przeszłość, powiedział cicho. Parsknęłam gorzkim śmiechem. Dawno temu pogodziłam się z tym, co mi zrobiłeś, Marek. Ale nigdy nie pogodzę się z tym, że moja córka cierpi. Przetarł dłonią włosy, wyraźnie sfrustrowany.
Sędzia nie przyzna ci pełnej opieki, wiesz o tym, prawda? Wiem, że będę walczyć do końca, odparłam. A jeśli naprawdę zależy ci na Zofii, to powinieneś walczyć dla niej. Nie przeciwko mnie. Zapadła chwila ciszy. W końcu Marek westchnął i spuścił wzrok. Muszę porozmawiać z Ewą. Musisz podjąć decyzję, Marek, poprawiłam go. Zanim będzie za późno. Spojrzał na mnie po raz ostatni, potem odwrócił się i wyszedł. Zamknęłam za nim drzwi, czując, jak całe moje ciało drży. Wiedziałam, że to jeszcze nie koniec. Ale po raz pierwszy poczułam, że Marek może w końcu coś zrozumiał. Teraz pozostało tylko czekać na kolejny krok. I byłam gotowa na wszystko. Dni, które nastąpiły, były istnym rollercoasterem emocji. Mój prawnik poradził mi, by zebrać jak najwięcej dowodów do sprawy, zdjęcia śladu na ramieniu Zofii, dawne wiadomości, w których Marek ignorował moje obawy, a przede wszystkim relacje mojej córki. Najtrudniejszym momentem była jej rozmowa z psychologiem sądowym. Czekałam na korytarzu, siedząc ze spoconymi dłońmi, serce waliło mi w piersi. Nie chciałam, żeby musiała ponownie przeżywać te trudne chwile, ale wiedziałam, że to jedyna droga, by ją ochronić. Gdy wyszła z gabinetu, mocno mnie przytuliła i powiedziała. Mamusiu, powiedziałam prawdę. Te słowa dodały mi sił. 2 tygodnie później odbyła się rozprawa. Moje serce niemal eksplodowało, gdy weszłam na salę sądową. Marek siedział naprzeciwko mnie, poważny, spięty. Ewy nie było. Pomyślałam, że przynajmniej miał na tyle rozsądku, by trzymać ją z dala od tego. Gdy przyszła moja kolej, spojrzałam prosto na sędziego i powiedziałam, głosem pewnym, choć pełnym emocji. Wysoki sądzie, moja córka boi się jeździć do domu ojca. Nie może dorastać, ucząc się, że lekceważenie i przemoc to coś normalnego. Nie próbuję jej odseparować od Marka, ale jeśli naprawdę ją kocha, musi zrozumieć, że Ewa nie może mieć z nią już żadnego kontaktu. Zobaczyłam, jak Marek spuszcza głowę. Może w końcu zaczął słuchać. Potem sędzia zwrócił się do niego. Czy ma pan coś do powiedzenia w sprawie tych oskarżeń? Przez długą chwilę milczał. W końcu wziął głęboki oddech i odpowiedział, jego głos był ciężki. Ja nie wiedziałem, że to zaszło aż tak daleko. Po raz pierwszy usłyszałam, jak choć częściowo przyznaje się do swojej obojętności. W końcu zapadła decyzja, główna opieka nad Zofią przypadła mnie, a Marek otrzymał prawo do wizyt, ale tylko pod nadzorem, dopóki psycholog nie potwierdzi, że nasza córka czuje się przy nim bezpiecznie. Ewie zakazano jakiegokolwiek kontaktu z moją córką. Gdy wyszłam z sądu, poczułam, jak ogromny ciężar spada mi z ramion.
Zimny wiatr uderzył w moją twarz, a ja po raz pierwszy od dawna mogłam odetchnąć pełną piersią bez strachu o przyszłość. Zofia podbiegła do mnie i objęła mnie mocno. Teraz zostanę z tobą, prawda, mamusiu? Pogłaskałam jej włosy, ledwo powstrzymując łzy ulgi. Zawsze, kochanie. Zawsze. W tamtej chwili wiedziałam, że zrobiłam to, co trzeba. I że, choć było to trudne, moja córka nigdy więcej nie będzie musiała żyć w strachu. Ewa przegrała. Marek zrozumiał. A ja? Ja w końcu mogłam ochronić to, co było dla mnie najważniejsze.